To co? Chcesz kupić auto w Polsce? Z wiarygodnych ogłoszeń? No to zobacz to. Cześć wszystkim, witajcie w nowej serii, nowej serii, no bo słuchajcie, istnieją takie portale jak właśnie, o ile nie chce mi się już mówić, że Facebook jest fajny, czy Instagram, czy TikTok, którego zinstalowałem, ale istnieją takie strony właśnie i grupy na Facebooku, jak chociażby bezwypadkowe kropka net, które od lat, od lat drylują polskie ogłoszenia, ludzie wysyłają tam i tylko, tylko sto dwadzieścia tysięcy osób obserwuje taki portal, a jemu należy się naprawdę co najmniej milion obserwujących i was też zachęcam. Dlaczego? Dlatego, że to pokazuje, jak patologia do dzisiaj jest uprawiana w Polsce w ogłoszeniach. I polećmy kilka przykładowych ogłoszeń, żebyście zobaczyli i przede wszystkim mieli też pogląd na to, co się w Polsce wydarza, jak można to wszystko rozebrać do kupy. Więc zacznijmy od pierwszego. Wybrałem kilka najciekawszych, a jak seria wam się będzie podobać, to oczywiście będą inne części, bo to jest absolutnie nie do pomyślenia. Zacznijmy od tematu pierwszego, czyli pragnę zaoferować Lexusa R C trzysta pięćdziesiąt trzy i pół A W D. Jestem jego drugim właścicielem w Polsce. Odkupiłem go od znajomego, który w roku dwa tysiące dziewiętnastym sprowadził go dla siebie z U S A. Lexus jest wyjątkowo w idealnym stanie, w pięknej konfiguracji kolorystycznej. Grafit z bordowymi skórami, na zewnątrz smaczku dodają przednie i tylne spoilery z akcentem pomarańczy. Wnętrze jest utrzymane w pedantycznym stanie. Skóry, kokpit i boczki. Bez najmniejszych uszkodzeń czy rys. Stan oceniam na idealny. Bezwypadkowy? Tak. No to trzymajcie się. Przede wszystkim zaczniemy od tego, że ilość właścicieli jest już niezgodna, co sprawdził ktoś, e, na chociażby historii tutaj pojazdów w gov kropka p l, bo mamy tak, rok produkcji jest rokiem osiemnastym, pierwsza rejestracja za granicą i tutaj mamy pierwszą rejestrację w Polsce w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, potem mamy zbycie pojazdu, zmianę właściciela, potem mamy okresowe, potem znowu zmiana miejsca rejestracji, potem mamy okresowe, potem mamy znowu zbycie pojazdu i zmianę właściciela i aż do momentu pojawienia się ogłoszenia, czyli to nie jest auto od ziomeczka, tylko już więcej niż jednego ziomeczka. I teraz słuchajcie, to co widzicie na zdjęciach, czyli przede wszystkim jak ten samochód piękny, zadbany i bezwypadkowy wyglądał na ogłoszeniach w aukcji, na aukcji w Stanach Zjednoczonych i licytacji. No piękny, po prostu piękny. No czy jest bezwypadkowy? No absolutnie jest bezwypadkowy i ludzie do tej pory mają tendencję do pisania takich rzeczy, bo teraz zakwalifikujmy dwie różne rzeczy. Jedna to jest przede wszystkim to, że jeżeli samochód jest po stłuczce, czyli po obcierce parkingowej, tam gdzie było coś lakierowane, no nie można wpisać, że jest bezwypadek, ale jeżeli już elementy blacharskie były gięte, wymieniane i tak dalej, była to już nie stłuczka parkingowa czy obcierka, a kolizja drogowa, no to to jest dość duża różnica, ale to jest nic.
To jest nic, bo lećmy dalej z następnym kąskiem i ten jest absolutnie moim faworytem dzisiejszego dnia, no bo przecież komu jak komu, no ale pracownikowi serwisowi Toyo, serwisu Toyoty można zaufać, prawda? Witam, nadszedł czas na sprzedaż mojego pięknego, prywatnego auta. Pierwsza rejestracja, maj dwa tysiące dwudziestego trzeciego w Finlandii. Jestem pierwszym właścicielem w Polsce. Pojazd zarejestrowany w kwietniu dwudziestego czwartego z przebiegiem siedem tysięcy osiemset pięćdziesiąt cztery kilometry. Jednocześnie nadmieniam, iż pojazd ten nigdy nie jeździł jako taksi, Bolt, Uber, ani nie służył do przewozu osób. Corolla posiada bogate wyposażenie. Wszystko jak w wersji G R oprócz foteli. Zainteresowanych podam na życzenie. Na życzenie W I N, że to powinno być obowiązkiem, prawda? W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku założyłem L P G firmy Landrienzo w autoryzowanym serwisie Energy Gas Polska. Instalacja jest na dwuletniej gwarancji do czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego, na bieżąco serwisowany według zaleceń ser-, producenta, ponieważ jestem pracownikiem Toyoty. Możliwość sprzedaży pojazdów w systemie Pewne Auto. Corolla jest fabrycz-, na fabrycznej gwarancji honorowanej w całej Unii Europejskiej do maja dwa tysiące dwudziestego szóstego. Bezwypadkowy. Tak! No właśnie, co mam wam powiedzieć? Chyba zdjęcia wam mówią same za siebie, prawda? Pięknie napisane ogłoszenie. Naprawdę bardzo, bardzo mi się podoba. A jedyne, co tu chyba wspólnego z G R Sportem, to, a zresztą to może ja się już nie będę wypowiadał, bo już ktoś to rozebrał. Inny na atomy. Natomiast nie zmienia to faktu, że tak, pewne auto od pracownika Toyoty. Mało? Dobrze. Ja lecę z wami dalej. Coś, co się bardzo często pojawia, czyli no właśnie piękne, ale to piękne Audi. Audi S pięć Salon Polska, dwadzieścia trzy procent, dwadzieścia trzy procent masaże, panorama, Webasto, Audi S pięć pochodzenia z salonu Polska dwa dwadzieścia, pełna faktura, po liftingu, nowy model, po wymianie oleju, przebieg osiemdziesiąt jeden tysięcy, cena brutto, idealne na leasing lub kredyt. Auto całe ospoilerowane, spoilerami z firmy Nexton Design. No i teraz co się dzieje? Ej, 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 ej. No właśnie. Jakież to piękne jest bezwypadkowe auto, tylko trochę mu się chyba przód urwał, prawda? Niesamowite. Niesamowita perełeczka. Jak oceniacie tą perełeczkę, tą, tą bezwypadkową, z polskiego salonu? Ale ładnie brzmi, kupiłbyś, prawda? No ja szczerze mówiąc, czytając te ogłoszenia, jestem w szoku. Bardzo ładnie napisane i poprawne. No właśnie, jak już mówimy o ubezpieczeniach, to chyba warto byłoby powiedzieć, że no jest to przykry obowiązek, który musimy wykonywać, ale możemy na tym zarobić, zaoszczędzić i zarobić. Wystarczy, że wejdziesz w link, który masz w opisie, tam masz porównywarkę ubezpieczeń, Mubi, wpiszesz dane swoje, swojego pojazdu, czy na tego, który chcesz kupić i swoje dane, obliczy ci się składka od najtańszej do najdroższej, O C i nawet A C. Bonus sto złotych dostajesz przy zakupie polisy przez link, na dwa auta nawet w ciągu roku i w ciągu kilkunastu, kilkudziesięciu dni dostajesz zwrot tych stu złotych na konto i dostajesz link polecający, jak mama, tata, wujek, babcia.
Ziomek kupi z tego linku też ubezpieczenie i też dostanie bonus, to tobie się na konto nabija nawet do łącznie dwóch tysięcy złotych. Warto? No to sami sobie odpowiedzcie. No to przejdźmy do Mercedesa, słuchajcie. Mercedes-Benz klasa A dwieście dwadzieścia A M G Line siedem G D C T Progressive, rok produkcji dziewiętnasty, przebieg tylko dziesięć tysięcy kilometrów. Pojazd w stanie idealnym jak nowy, bezwypadkowy, tak. No ale U S A, opis uszkodzenia mechaniczne, rodzaj uszkodzenia przodu, wartość pojazdu taka, przebieg dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt jeden mil, no to właśnie się chwali, że przebieg jest dobry. No i zobaczmy ten bezwypadkowy, piękny, salonowy Mercedesik, który miał urwany przód, ale co tam? Ogłoszenie napisane pięknie. No to dobrze, lećmy dalej. Coś o motocyklach, coś o motocyklach. Wchodzimy w ogłoszenie motocykla i mamy dzień dobry, sprzedam B M W R tysiąc dwieście pięćdziesiąt, tysiąc dwieście pięćdziesiąt G S Adventure w wersji H P. Motocykl z pięknym malowaniem niebieskim, białym oraz złotymi felgami szprychowymi. Motocykl zarejestrowany i ubezpieczony. Wykonany przegląd przed sezonem A S O Serwis z diagnostyką, wymiana oleju w silniku wraz z filtrem oleju, wymiana oleju w przekładni kątowej, wymiana płynu hamulcowego w całym układzie, bez wkładu finansowego, w pełni przygotowany do drogi. No i po przesłaniu i zapytaniu sprzedawcy na priv twierdził, że tylko malował gumole i wymienił plasticzek z przodu. No to zobaczcie, jak wyglądało, mm, tudzież ten pojazd przed tym, zanim u nas się znalazł. To troszeczkę tak jakby coś mu wyrosło na drodze i musiał się gwałtownie zatrzymać. Nawet nie jestem pewien, czy mógłby to być wypadek, w którym ktoś nie zginął, no bo de facto macie cały urwany widelec z przodu i koło, które się schowało pod samochód. I to jest to, co ja wam mówię. To jest to, co ja wam mówię. E, tu dzieje się na tu i teraz. Tu dzieje się to w naszych ogłoszeniach. To chłopaki z serwisu właśnie, który podałem na Facebooku, rozbierają wraz z użytkownikami tego portalu, szukając dla siebie ogłoszeń krok po kroku, krok po kroku. I dlatego wy macie cały czas i będziecie mieli na hasło M cztery K trzydzieści procent rabatu w Car Verticalu, żeby sobie sprawdzić, żeby sobie sprawdzić przed zakupem, tudzież jak się okaże, że masz auto od pana, który pracował w salonie Toyoty, może lepiej sprawdź je teraz, żebyś jeszcze mógł je zwrócić, albo żebyś wiedział, co sprzedajesz, bo potem tobie ktoś zarzuci, że sprzedajesz bez wypadek i wylądujesz na takiej stronie. Ale to pokazuje właśnie, do czego się w Polsce ludzie posuwają. No i lećmy dalej. No co, no B M W, no piękna sprawa. Kto by chciał mieć świeże B M W? B M W seria trzy, E dziewięćdziesiąt dwa trzysta dwadzieścia L C I, automat Navi. Witam, auto bardzo dobrze wyposażone, w bardzo dobrym stanie technicznym, jak i wizualnym, bez wkładu finansowego. Całe w oryginalnym lakierze. B M W zakupione od pierwszego właściciela, od pierwszej właścicielki, przepraszam, przebieg potwierdzony książką serwisową, ostatnie zdjęcia oraz niemieckim przeglądem. Sprowadzone z Niemiec, zarejestrowany oraz ubezpieczony przegląd do dwa dwadzieścia sześć. Samochód posiada funkcję Keyless Go, bezkluczykowe otwieranie, kupujący zwolniony z opłat skarbowej. No i co? Co my tu mamy za piękny, e, samochód w oryginalnym lakierze? Jadziesz normalnie Z podziwu wyjść nie mogę, jak ten pięknie przód jest zwichrowany. I oczywiście tutaj też jest link do niemieckiego ogłoszenia, jak auto wyglądało, zanim kupił je nasz uczciwy handlarz i przywiózł do Polski. Mało? Dobrze, proszę bardzo, lecimy dalej. Piękny Volkswagen Golf. Golf, który jest jak zwykle, a nie Golf, przepraszam, Polo, Polo. Volkswagen Polo jak nowy, wykrzyknik. Witam, posiadam na sprzedaż swój prywatny samochód. Swój prywatny samochód. To bardzo buduje realizm. Volkswagen Polo dwa G, auto bogato wyposażone, samochód jest utrzymany w super stanie, wygląda, jeździ jak nowy, nie wymaga żadnego wkładu finansowego, wszystko jest sprawne, wszystko, absolutnie wszystko. No i proszę, Niemcy, dwudziesty siódmy zero szósty dwa dwadzieścia cztery, cały ryj w samochodzie był urwany, ależ jak to pięknie można napisać ładnie ogłoszenie. I powiem wam szczerze, patrząc na uszkodzenia i to zdjęcie od góry, gdzie jest wyrwana cała tutaj połówka wmiksowana do środka, miałbym obawy, jak ten samochód został poskładany, żeby się opłacalnie jeszcze sprzedał. Ale dobrze, lećmy dalej. Audi. Piękne, promocyjne Audi. Wystawione za dwadzieścia jeden dziewięćset z przebiegiem sto dziewięćdziesiąt osiem tysięcy. Opis w ogłoszeniu. Audi A cztery B osiem dwa zero T D I, sto pięćdziesiąt koni, manual, zadbana, sprowadzona z Danii, lakier ładny, zadbany środek, zadbany więcej informacji telefonicznej, oferta prywatna od Ewy. Od Ewy! No i słuchajcie, co można ciekawego o tym samochodzie się dowiedzieć? Ano przede wszystkim przebieg. Przebieg pojazdu jest absolutnie jakąś ciekawą historią, bo wyobraźcie sobie, że w piętnastym roku w Danii miał sto trzydzieści siedem tysięcy, potem miał w Danii w dwudziestym czwartym roku trzysta siedem i dwadzieścia dziewięć dziesięć miał trzysta czterdzieści tysięcy. Natomiast kiedy w Płońsku w Mazowieckim u pani Ewy się pojawił, miał już sto dziewięćdziesiąt osiem tysięcy.
Co za przypadek.
Szeroką drogę odbył ten pojazd, żeby tutaj w Polsce się znaleźć. Dobrze, mam nadzieję, że chcecie taką serię. Tych odcinków mogę zrobić więcej. To był taki krótki materiał, kilkunastominutowy, żeby wam pokazać, co się dzieje, ale tych ogłoszeń są setki. Mogę wybierać najfajniejsze kąski. Wy możecie podsyłać swoje kąski na maila patologie małpa m cztery k, a my będziemy pokazywać wam ku przestrodze, żeby się niosło, ale przede wszystkim ja jeszcze raz pozdrawiam, bo już nieraz to robiłem, chłopaków z bezwypadkowych, bo no robicie fajną robotę i róbcie tak dalej. To też było przede wszystkim tu w firmie Hornet, która kiedyś wystawiła jakieś auto używane, też tam trafiło na tą stronę, bo się okazało, no, że odklikany jest bezwypadek. I teraz do czego dążę? Tłumaczenie się sprzedawcy, że niechcący zaznaczył bezwypadkowe jako tak, to jest największe gnojstwo, jakie można zrobić. Dlaczego? No bo jeżeli zakładam sobie w filtrze wyszukiwania, że auta mają być bezwypadkowe, to znaczy, że ma być bezwypadkowe, a nie jak dupa od srania, że ktoś mówi, no przypadkiem się pomyliłem. A nie daj Boże jeszcze napisanie w ogłoszeniu, że lakier jak nowy, albo ktoś napisał, że B M W motocykl nie jest zaznaczony jako bezwypadkowy, ale też nie był zaznaczony jako wypadkowy, po prostu nic nie było zaznaczone. To wszystko jest złe. Dlaczego? Dlatego, że ty kupując to auto bez żadnej świadomości, Zdaj sobie sprawę z jednej rzeczy. Wszystkie te auta, które pokazałem, jeżeli by się zakupił bez sprawdzenia, czy raportem, czy jakikolwiek inny sposób, żeby dowiedzieć się, że są wypadkowe, po pierwsze, kupujesz auto o bardzo obniżonej wartości. Po drugie, w końcu jest sprzedaż i ktoś inny może mieć raport i ktoś inny powiedzieć, panie, mm-mm, absolutnie nie. Więc sprawdzajcie swoje samochody, sprawdzajcie auta przed zakupem, patrzcie też na to, co macie i miejcie oczy, oczy szeroko otwarte, używając odcinków, które nagrałem wcześniej. Jak kupić w Polsce samochód używany i wiele, wiele, wiele innych. Dobrze, dziękuję Wam ślicznie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Niech się niesie, udostępniajcie kciuk w górę i subskrybuj, jeżeli jesteś nowy. Trzymajcie się, cześć.